Pożyczki w wysokości pięciu tysięcy złotych. Taką pomoc w ramach tarczy antykryzysowej wprowadził rząd. Pieniądze mają wypłacać powiatowe urzędy pracy.
To jest za mało, on ma pracowników, tak, których też musi utrzymać, no chyba że ich zwolni.
Wielu e, przedsiębiorcom to pomoże, natomiast jest też wielu takich, którzy, dla których to jest niewystarczająca kwota.
Chyba że jest to na pokrycie jakiejś minimalnej kwoty na czynsz.
O pożyczkę z Funduszu Pracy mogą starać się przedsiębiorcy, którzy nie zatrudniają więcej niż dziewięć osób. Pomoc finansową mogą uzyskać także samozatrudnieni. Jeśli przez trzy miesiące przedsiębiorca utrzyma na rynku swoją firmę, będzie mógł ubiegać się o umorzenie kredytu. Jeżeli nie, będzie miał rok na spłacenie długu.
Pożyczka ma być przeznaczona na pokrycie bieżących kosztów prowadzenia działalności gospodarczej, czyli tak jakby ma pomóc przetrwać ten trudny czas.
Wniosków systematycznie przybywa, można je składać w formie papierowej lub elektronicznej. Właściciele małych i średnich firm mogą ubiegać się także o pożyczkę płynnościową. Ta finansowana jest ze środków unijnych. W tym przypadku pula środków wynosi blisko czterysta milionów złotych. Do tej pory przedsiębiorcy z regionu złożyli kilka tysięcy pism.